Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W ostatnim czasie coraz częściej mówi się o tak zwanej koalicji chętnych, mówi się o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy, mówi się o nawet perspektywie wysłania jakichś kontyngentów wojskowych ze strony państw członkowskich NATO i Unii Europejskiej. No i warto w tym kontekście przyjrzeć się temu, jak to wygląda od strony prawnej, jak wygląda to od strony konsekwencji geostrategicznych. Wiemy, że Rosja nie zgadza się na żadną dyslokację wojsk zachodnich na terytorium Ukrainy, to trzeba jasno zaznaczyć, ale pojawiają się znacznie bardziej kontrowersyjne i powiedziałbym takie konfrontacyjne wręcz wypowiedzi, na przykład wojskowych z krajów bałtyckich. Przykładem niech będzie wypowiedź jednego z generałów Estonii, który zagroził prewencyjnym uderzeniem zbrojnym na Rosję. Tak, szanowni państwo, nie przesłyszeliście się. Są takie wypowiedzi w Estonii. Pytanie, czy to jest wymysł własny Estończyków, którzy są niewielkim narodem i niewielkim państwem, mającym niewielki potencjał militarny, czy też mamy do czynienia z podszeptami państw trzecich, a jeżeli tak, to jakimi i komu tak naprawdę zależy na tym, aby tworzyć system zderzaków strategicznych na tak zwanej wschodniej flance NATO. Ponieważ to zagrożenie wojną rzeczywiście zbliża się i nie jest to żadne straszenie, tylko prosta, realistyczna, geopolityczna konstatacja. Mówi o tym już oficjalnie premier rządu Rzeczypospolitej Polskiej, wiceminister Obrony Narodowej, po konsultacjach zresztą z szefami brytyjskich służb specjalnych. I to jest bardzo znaczące. Również amerykańscy generałowie wysokiej rangi wypowiadają się w tym duchu. Mieliśmy do czynienia całkiem niedawno z konferencją w Wiesbaden i tam padały mocne słowa w kontekście roku 2027, czyli już za 18 miesięcy, za półtora roku teoretycznie takie przesilenie geostrategiczne mogłoby być. No pytanie, jak to miałoby wyglądać i czy Polska no, mogła, czy może inaczej, czy jest decyzja polityczna o użyciu wojska polskiego, czy to jeżeli chodzi o kontyngent w ramach koalicji chętnych, no czy też pojawia się pytanie, jak Polska miałaby się zachować w sytuacji, gdyby Estonia, czując się zagrożona, subiektywnie zupełnie, dokonała takiego prewencyjnego, wręcz niewyobrażalnego ataku na Federację Rosyjską. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć te możliwe scenariusze, pokazać Państwu te wypowiedzi, tę retorykę. Moim zdaniem jest to niezwykle istotne, aby się temu przyjrzeć. Zachęcam Państwa do udziału w Network Expo Polska 13-14 września bieżącego roku pod Warszawą.
Wielka konferencja niezależnych twórców internetowych. Warto już nabyć bilety, póki jeszcze są. Link w opisie do dzisiejszego odcinka. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do wspierania go, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do głównego tematu. Im częściej słyszymy o tak zwanej koalicji chętnych, czyli tym formacie współpracy niektórych państw na rzecz wspierania Ukrainy, który to format zapoczątkował premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer 2 marca 2025 roku, tym częściej słyszymy o różnego rodzaju rozważaniach, przygotowaniach ewentualnie do wysłania kontyngentów wojskowych na Ukrainę. No i powstaje pytanie, kto miałby te kontyngenty formować, wojska jakich państw miałyby brać udział właśnie w dawaniu gwarancji dla Ukrainy. Na samym początku warto nadmienić, że nie ma żadnej podstawy prawnej do funkcjonowania tak zwanej koalicji chętnych. Wiem, że już mówiłem o tym w podcaście geopolitycznym, ale to jest bardzo ważne i trzeba to eksponować przy każdej okazji, przy każdym komentarzu dotyczącym właśnie tak zwanej koalicji chętnych. W mediach głównego nurtu w ogóle ten temat jest pomijany, a to jest rzecz moim zdaniem absolutnie fundamentalna. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli koalicja chętnych ma dawać jakiekolwiek gwarancje Ukrainie, to trzeba zadać pytanie, czy kraje, które wchodzą w skład tak zwanej koalicji chętnych, są pod parasolem NATO. Odpowiedź jest bardzo prosta. Oczywiście, że nie są. Ewentualne wysłanie wojsk na Ukrainę pod szyldem tak zwanej koalicji chętnych, czy tak zwanej koalicji zdecydowanych, bo i taka nazwa funkcjonuje, to nie jest to samo, co wysłanie wojsk NATO. W mojej ocenie takie wojska nie będą objęte całym parasolem związanym z artykułem 5 Traktatu Północnoatlantyckiego. To jest przedsięwzięcie realizowane na wyłączne ryzyko tych państw, które biorą w tym udział. To nie jest przedsięwzięcie Sojuszu Północnoatlantyckiego, a przynajmniej nie na tym etapie. Zresztą sama obecność sekretarza generalnego Marka Rutte podczas tego spotkania w Waszyngtonie w Białym Domu 18 sierpnia 2025 roku mogła być dla niektórych myląca. To nie jest tak, że NATO jest dzisiaj dawcą gwarancji, że to NATO obsługuje gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy. Nic takiego nie ma miejsca. To warto na samym wstępie podkreślić. To jest inicjatywa brytyjska, Tak jak powiedziałem, od początku marca bieżącego roku rozwijany taki luźny format, można powiedzieć taki format luźnej współpracy doradczy, który nie ma żadnych sankcji prawnych. To znaczy wszelkiego rodzaju postanowienia tak zwanej koalicji chętnych nie są prawnie wiążące, chociażby w porównaniu do traktatów międzynarodowych, których stroną jest Rzeczpospolita Polska. Gdyby zresztą miały być wiążące, no to musiałby być podpisany jakiś pakt wojskowy, a taki pakt wojskowy musiałby zgodnie z polską konstytucją być ratyfikowany przez parlament. I to warto podkreślić. Także te decyzje, które są podejmowane w ramach tych negocjacji, czy to prowadzonych przez Radosława Sikorskiego, czy przez ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza, no one nie mają mocy prawnie wiążącej. To są takie luźne konsultacje. Obawiam się, że niestety jednak te decyzje są podejmowane ponad głowami decydentów w Warszawie. Tak jak w Waszyngtonie 18 sierpnia nikogo nie było z reprezentantów państwa polskiego, a zapadały istotne decyzje, no, wykuwano pewne ramy rozmów o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy, no tak niestety Polska zostanie prawdopodobnie postawiona przed faktem dokonanym. Myślę zresztą, że jeden z ostatnich wywiadów, którego Andrzej Duda udzielił jako odchodzący już prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, jasno wskazał, że przez ostatnie 3 lata sojusznicy z NATO traktowali państwo polskie jako, można tak powiedzieć, takie terytorium przejściowe, już nawet nie tranzytowe, ale po prostu terytorium przejściowe, bo na tranzycie można jeszcze zarobić, tak? Nawet trzeba zarobić na tranzycie. Natomiast jeżeli jakieś państwo przekształca się w obszar przejściowy, w terytorium przejściowe dla obcych wojsk, dla obcych korporacji, dla obcych interesów, no to trudno mówić o jakimkolwiek nawet przedmiocie geopolityki, można mówić tylko i wyłącznie o miejscu na mapie. No taka powiedziałbym, degradacja państwa polskiego jest no wręcz niebywała. To, co się dokonało przez ostatnie 3 lata, to wspieranie Ukrainy przez Polskę miało dać Polsce lewar do większego znaczenia na arenie międzynarodowej, do bycia liderem regionu i tak dalej, i tak dalej, a okazało się, że doprowadziło to do degradacji geopolitycznej państwa polskiego. Coś niebywałego, po prostu jak można w ciągu 3 lat zniszczyć pozycję państwa na arenie międzynarodowej, jak można doprowadzić do tak niekorzystnego układu geostrategicznego, chociażby współpracy między Niemcami a Ukrainą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast patrząc na to, co się dzieje w kontekście koalicji chętnych, no nie sposób też nie zauważyć tej bardzo agresywnej, przybierającej coraz większą agresję retoryki w państwach bałtyckich. I tu chciałbym skoncentrować się na dwóch państwach, w dzisiejszym odcinku na dwóch państwach, na Estonii i na Litwie. Zacznę od Estonii.
Mamy do czynienia z sytuacją, w której w ostatnich miesiącach władze w Tallinie zaczynają zmieniać swoją strategię. Zaczynają przyjmować coś, co w mediach estońskich, publicznych mediach estońskich jest nazywane postawą zdecydowanego odstraszania. I myślę, że tutaj pod lupę trzeba wziąć taką wypowiedź, która stanowi genezę tej zmiany polityki bezpieczeństwa Estonii. Mam na myśli wypowiedź estońskiego generała Wahura Karus, który na łamach estońskiej telewizji publicznej ERR we wrześniu 2024 roku zagroził uderzeniem zbrojnym na Rosję. Tak, szanowni państwo, nie przesłyszeliście się. Generał Vahur Karus, estoński generał, zagroził uderzeniem prewencyjnym, zbrojnym sił zbrojnych Estonii na Federację Rosyjską, jeżeli, jak to określił, Moskwa wykaże oznaki przygotowań do ataku. No, mamy do czynienia z sytuacją, jedni by powiedzieli, kompletnie absurdalną, wręcz komiczną czy tragikomiczną. Z drugiej strony warto sobie zadać pytanie, co będzie, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji. Czy wówczas zastosowanie miałby artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego, gdyby to właśnie Estonia jako pierwsza rozpoczęła takie działania zbrojne? Czy wówczas na przykład siły zbrojne Rzeczypospolitej Polskiej mogłyby być użyte? W mojej ocenie w żadnym wypadku. Należy przy tym podkreślić, że przecież każde państwo decyduje, w jakiej skali, w jakim stopniu, w jakim zakresie pomoże danemu członkowi Sojuszu Północnoatlantyckiemu, który no właśnie zostałby napadnięty. A co wówczas, gdyby to właśnie kraj członkowski NATO sam rozpoczął działania prewencyjne, nawet gdyby subiektywnie czuł się zagrożony. Tego Traktat Północnoatlantycki nie reguluje. Przypomnę tylko, że przed eskalacją wojny na Ukrainie, przed rozpoczęciem jej drugiej fazy w lutym 2024 roku, oficjalną doktryną Estonii było powstrzymywanie ewentualnej rosyjskiej agresji, podkreślam ewentualnej, przez 10 dni. Tyle miało trwać oczekiwanie na przybycie posiłków NATO. No to dosyć, powiedziałbym, optymistyczne założenia, biorąc pod uwagę, jak bardzo dzisiaj ten system logistyczny jest niewydolny, zresztą jak bardzo mocno zapasy sił zbrojnych krajów członkowskich NATO są wyeksploatowane także pomocą dla Ukrainy, jak bardzo przemysły zbrojeniowe poszczególnych krajów członkowskich są po prostu nieprzygotowane do wojny, jak jest duże zniechęcenie społeczeństwa do zaangażowania, do przyjmowania takich kosztów długotrwałego prowadzenia działań nawet pośrednich, jeżeli chodzi o wspieranie w tym przypadku Ukrainy i tak dalej, i tak dalej. No ale widać, że zmienia się ta doktryna. Pytanie, pod jakim wpływem? Czy pod wpływem tylko i wyłącznie doświadczeń geopolitycznych, czy też mamy do czynienia z oddziaływaniem państw trzecich, bo jak przysłuchamy się słowom generała Karusa, czekanie na pierwszy atak nie wchodzi w grę. No, to bardzo ciekawe, tym bardziej, że to jest dosyć dziwaczny pomysł, aby Estonia miała atakować Rosję. Znając doktryny rosyjskie, doktryny i polityki zagranicznej, i doktryny wojenne, no mniej więcej wiadomo, jaka odpowiedź spotkałaby Estonię za taki atak prewencyjny na Rosję. Natomiast też trzeba jasno powiedzieć, że wśród rosyjskich generałów panuje przekonanie, że maksimum 48 godzin to jest czas, w którym siły zbrojne Federacji Rosyjskiej no, zajęłyby Estonię. Po prostu, biorąc pod uwagę także różne uwarunkowania wewnętrzne tego państwa, słabość wewnętrzną i także diaspory innych narodów niż Estończyków. Pytanie, w jaki sposób też zareagowałaby Finlandia, Szwecja, czyli nowe kraje NATO, biorąc pod uwagę możliwość odpowiedzi, potencjalnie przynajmniej odpowiedzi taktyczną bronią jądrową Federacji Rosyjskiej. Pytanie, czy społeczeństwa tych państw, które mają też swoje problemy wewnętrzne, patrząc na problemy Szwecji, jeżeli chodzi o problem imigrantów i wszelkiego rodzaju problemy wewnętrzne z tego wynikające, czy byłoby przyzwolenie społeczne na takie bezpośrednie wejście w konfrontację militarną z Federacją Rosyjską. To jest oczywiście znacznie bardziej skomplikowany temat i na zupełnie inne rozważania, natomiast w mojej ocenie ja stawiam taką hipotezę, że ten pomysł Estończyków no nie wziął się znikąd. To znaczy jest to inspiracja strategiczna z zewnątrz. Widać, że od dłuższego czasu kraje bałtyckie prowadzą dość agresywną retorykę pod względem i Rosji, i Chin. W przypadku Chin tutaj prym wiodą Litwini. Oni prowadzą bardzo antychińską retorykę. Natomiast patrząc na geografię, patrząc na sytuację Estonii, widać, że jest tam brak jakiejkolwiek głębi strategicznej. Estonia nie może sobie pozwolić moim zdaniem na strategię Izraela, mimo że no, Izrael również nie posiada głębi strategicznej, ale biorąc pod uwagę skalę wsparcia amerykańskiego dla Izraela i brytyjskiego oczywiście od początku istnienia tego państwa, czyli od 1948 roku, przewagę technologiczną nad sąsiadami, przewagę militarną, ale także posiadanie broni jądrowej, która jest oczywiście bronią ostatniej szansy, no to jest zupełnie inna sytuacja niż sytuacja Estonii. Estonia liczy około 1 300 000 mieszkańców, około 1 300 000 mieszkańców. Oczywiście powierzchniowo jest ponad dwukrotnie większa niż Izrael, bo zajmuje ponad 45 tysięcy kilometrów kwadratowych, no ale patrząc na na liczbę ludności, patrząc także na liczbę mniejszości rosyjskiej w tym kraju, no to jasno trzeba powiedzieć, że możliwość długotrwałego opierania się, długotrwałego, to znaczy no, powyżej 48 godzin, jest mocno, mocno wątpliwa. Jest mocno wątpliwa i tego typu retoryka jest moim zdaniem elementem walki informacyjnej, jest elementem inspirowania z zewnątrz. Niewątpliwie w ostatnim czasie bardzo mocno nasiliły się działania brytyjskich służb specjalnych w naszej części Europy. Mówiąc o ostatnim czasie, mówię o ostatniej dekadzie. Widzieliśmy to zresztą po tym artykule z New York Timesa z lutego 2024 roku, gdzie było jasno pokazane, że po 2014 roku, a zwłaszcza w ostatnich latach, wzmocniły się działania brytyjskiego wywiadu na Ukrainie. Powstało tam 12 baz wywiadowczych robionych przez CIA i przez MI6, czyli wywiady kolejno amerykański i brytyjski, więc widać, że bardzo mocno Brytyjczycy naciskają na tworzenie taki system zderzaków strategicznych, który nawiązuje do koncepcji Georgesa Clemenceau, czyli byłego francuskiego premiera, gdzie tuż po I wojnie światowej pojawiła się ta koncepcja, francuska koncepcja kordonu sanitarnego, który rozdzielałby Niemcy od Rosji sowieckiej, gdzie kraje, no właśnie, powiedzielibyśmy nieco współczesnym językiem nowej Europy, miały stanowić taki system zderzaków strategicznych. I moim zdaniem do tego nawiązują mocarstwa anglosaskie, głównie Wielka Brytania. Dzisiaj widzimy tak tę koncepcję od Litwy, Łotwy, Estonii przez Polskę, aż na Rumunii, Bułgarii skończywszy. Taka koncepcja też funkcjonująca w kontekście i bukaresztańskiej dziewiątki, i Trójmorza, gdzie próbowano wykorzystywać to, nawiązując także jeszcze do koncepcji Intermarium. Natomiast jest to koncepcja z gruntu szkodliwa. Z gruntu szkodliwa. Wiemy doskonale, jak wiele jest rozbieżności strategicznych między krajami takimi jak Węgry, Słowacja, Polska. Widać to było już po 2014 roku, po kryzysie krymskim, po rozpoczęciu wojny na Ukrainie, kiedy w opozycji do Grupy Wyszehradzkiej, która jest praktycznie martwa, powstał Trójkąt Sławkowski, czyli Austria, Węgry, Słowacja, gdzie te kraje miały po prostu zupełnie inne zdanie na temat relacji z Rosją i nie chciały po prostu iść na cudzą wojnę, no, nazywając rzeczy po imieniu. Zatem tego typu działania, jak te działania Estonii, moim zdaniem należy odbierać tylko i wyłącznie jako element walki informacyjnej i nacisk właśnie ze strony mocarstw anglosaskich. Natomiast drugi przykład, no to jest kwestia Litwy.
Litwa z jednej strony zapowiada budowę linii obrony na granicy z Rosją i Białorusią, która ma sięgać 50 kilometrów w głąb kraju, a z drugiej strony deklaruje wysłanie swoich wojsk na Ukrainę. No tak, nie przesłyszeliście się Państwo, Litwa chce wystawić kontyngent wojskowy i wysłać go na Ukrainę w ramach właśnie tego, no nazwijmy to, gwarantowania porozumienia pokojowego, cokolwiek miałoby to oznaczać. I to miałoby być podobne do, skalą w każdym razie miałoby być podobne do udziału w amerykańskiej inwazji na Afganistan i później okupacji Afganistanu, a przynajmniej jego części. Natomiast no, moim zdaniem jest to absolutnie chybione, to znaczy Litwa może oczywiście próbować wysłać kilkaset żołnierzy, natomiast konsekwencje tego geostrategiczne mogą być absolutnie katastrofalne. To może być kolejna proxy war. Jeżeli Amerykanie nie będą, powiedziałbym, takim trwałym i twardym filarem gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, a nic się na to nie zapowiada, aby Donald Trump był skłonny do wysyłania wojsk amerykańskich na Ukrainę, bo tylko wtedy możemy mówić o tym twardym filarze wsparcia amerykańskiego dla gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Co więcej, ja powiem, że dzisiaj nie ma żadnych twardych gwarancji na to, że będą jakiekolwiek stałe bazy amerykańskie w Polsce. Fort Trump przecież tak bardzo przez 10 lat liczył na to były już prezydent Andrzej Duda. Żadnego Fortu Trump nie ma. Nie ma stałych baz amerykańskich na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. No, może nie przez 10 lat, no ale od czasu pierwszej kadencji Donalda Trumpa, od jego zaprzysiężenia jako 45. prezydenta Stanów Zjednoczonych, czyli w 2017 roku rzeczywiście takie żywe zainteresowanie było w Polsce, było w Warszawie, w niektórych kręgach politycznych. Pojawiło się to określenie Fort Trump. To zostało odrzucone przez administrację amerykańską. Amerykanie nie będą sobie wiązać rąk, zresztą jak mówił generał Ben Hodges, muszą mieć zdolność do zrolowania swojej obecności z Europy Wschodniej w sytuacji, kiedy będzie jakiś gorący konflikt na Indo-Pacyfiku czy na Bliskim Wschodzie. Czerwiec bieżącego roku jasno pokazał, że priorytetem dla administracji Trumpa jest bezpieczeństwo Izraela, a nie bezpieczeństwo Polski czy Ukrainy. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. W związku z tym te właśnie deklaracje Litwy idą w poprzek zresztą wypowiedziom niektórych polityków litewskich, którzy uważają, że te gwarancje amerykańskie wcale nie są takie jednoznaczne i oczywiste i należy zacząć opierać bezpieczeństwo militarne Litwy na zacieśnianiu relacji z Niemcami.
To jak najbardziej się pojawia w debacie publicznej na Litwie. Mówiłem o tym także już kilkukrotnie w podcaście geopolitycznym. Widać tę całą koncepcję rozwijania pierwszego pasa obrony, drugiej strefy, ten pierwszy pas obrony szerokości 5 km, druga strefa obrony, pas terenu o głębokości 15 km. Mówi się o rozszerzaniu tego wszystkiego, natomiast no też trzeba spojrzeć jasno na geografię. No spójrzmy też na położenie Litwy. Mówienie o tym, że pola minowe, tak zwane zęby smoka, czyli te stalowe, betonowe przeszkody przeciwczołgowe powstrzymają ewentualne uderzenie rosyjskie, no to jest oczywiście mit, to może mówić ktoś, kto kompletnie nie ma pojęcia na temat geografii wojennej, czy na temat współczesnej sztuki wojennej, czy współczesnej geostrategii. Litwa dzisiaj, zajmując obszar terytorium o powierzchni 65 tysięcy kilometrów kwadratowych i mając populację niecałych 3 milionów mieszkańców, jest zdana na tak naprawdę łaskę i niełaskę polityczną państwa polskiego, jeżeli chodzi o transport lądowy i oczywiście w dużej mierze także transport powietrzny. No to przez Polskę w razie czego mogą przejść główne posiłki, główne wsparcie państw NATO. Dużo się mówiło o przesmyku suwalskim i tak dalej, natomiast no Polska jest tutaj kluczowa i nie tylko jeżeli chodzi o pomoc militarną, ale także o pomoc dla ewentualnych uchodźców wojennych, więc też trzeba tutaj jasno o tym powiedzieć, a polityka państwa litewskiego jest niezwykle agresywna pod względem Polski. Niestety Litwini budują swoją tożsamość, czy opierają swoją tożsamość narodową w pewnej istotnej mierze także na tym, powiedziałbym, takim wektorze antypolskim. I to jest bardzo zła wiadomość dla samych Litwinów i dla Polaków również, że nie są w stanie ocieplić tych relacji, wymóc na Litwie zupełnie innego podejścia do polskiej mniejszości, polskiej diaspory właśnie na Litwie. To już kwestia, nawet nie chodzi o pisanie, o tę pisownię polskich nazwisk w paszportach litewskich, ale szereg innych kwestii, który, jeżeli chodzi o prawa polskiej mniejszości na Litwie. Zresztą w ogóle stosunek władz Rzeczypospolitej Polskiej do przedstawicieli polskiej mniejszości na Litwie też to jest temat na osobną dyskusję i też pozostawia bardzo, ale to bardzo wiele, wiele do życzenia, też pokazuje słabość polskiej dyplomacji tak naprawdę. Natomiast no, ta polityka Litwy jest niezwykle konfrontacyjna, ale na amerykańsko-niemieckie żyro. I w sytuacji bezpośredniego zagrożenia będzie potężny nacisk, moim zdaniem, na państwo polskie, aby udzielić takiej pomocy. No wszystko oczywiście zależy od sytuacji geostrategicznej. Natomiast w mojej ocenie, jeżeli dojdzie do sytuacji, w której którykolwiek z państw bałtyckich dokona jako pierwsze uderzenia na Federację Rosyjską, no to wówczas trudno mówić o jakimkolwiek wspieraniu tego typu awanturniczej polityki. To też trzeba jasno to wyartykułować. Dobrze, aby to po prostu w Polsce również wybrzmiało, także w kręgach decyzyjnych. Dziękuję Państwu za uwagę.